Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, na odcinku będziemy po raz pierwszy wkładać karty z kolekcji Łączy nas Piłka sezon czwarty do albumu. Przygotowałem, moi kochani, album. Mamy do włożenia prawie sto kart, konkretnie dziewięćdziesiąt sześć, czyli mamy ponad pół kolekcji już zebranej, jeżeli chodzi oczywiście o karty te normalne, nielimitowane, bo mamy tych kart w albumie sto osiemdziesiąt plus osiemnaście limitek. Na pierwszej stronie, w sumie dwóch pierwszych stronach, czyli tutaj tej i na odwrocie, mamy karty platynowe z zawodnikami. Takich kart trafiłem do tej pory cztery sztuki. I jako pierwszy Wojciech Szczęsny z trójeczką. No i na tej stronie więcej nic nie wkładamy, bo dopiero mamy numer jedenasty Grosik. Dalej dwanaście Krycha i czternaście Mateusz Klich. Musimy to z tej strony włożyć. No i teraz już zaczynamy wkładanie kart po kolei każdego zawodnika. Pierwszy jest oczywiście nasz kapitan Robert Lewandowski. No i mamy tutaj dziewiętnastkę, czyli od razu tutaj pierwsza karta. dziewiętnaście Robert Lewandowski. Następnie dwadzieścia jeden, czyli dwudziestki nie ma na razie Roberta. dwadzieścia trzy to jest karta Turbo. dwadzieścia cztery karta Ultra. W sumie są dwie takie karty. Tutaj dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. Tu są bazówki i tutaj również. Czyli z numerem dwadzieścia pięć jest kolejna bazówka. No i więcej nie ma. Czyli Robert Lewandowski na ten moment ma pięć kart. Odwracamy i jak to wygląda na odwrocie, bo dla przypomnienia, moi kochani, jak odwrócimy, to będziemy mieć sylwetkę całego zawodnika na odwrocie każdej z kart. W sumie stworzą całą postać. Ok. Kolejny zawodnik to Łukasz Fabiański, nasz bramkarz. trzydzieści cztery, czyli tutaj mieliśmy dwadzieścia pięć, sześć, siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. Tutaj Łukasz Fabiański. Tylko ja widzę, że tutaj mam wcześniej jeszcze numery dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, Czyli dwadzieścia osiem wchodzi, dwadzieścia sześć od razu tutaj jako pierwsza karta. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, czyli tutaj za tą bazówką i trzydzieści sześć, więc Łukasz Fabiański tylko ma karty bazowe na ten moment, pięć sztuk. I na odwrocie wygląda to tak. A więc Robert Lewandowski i Łukasz Fabiański po pięć kart. Następnie mamy Wojtka Szczęsnego trzydzieści osiem, a więc tej pierwszej bazówki nie ma. trzydzieści osiem, czterdzieści nie ma, czterdzieści jeden też nie ma, e, przepraszam, czterdzieści też nie ma. Dopiero czterdzieści jeden karta turbo i druga karta ultra z numerem czterdzieści dwa, a więc tutaj brakuje czterdzieści jeden. Dalej bazówka czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, więc też pięć kart w sumie jest u Wojtka Szczęsnego. Ok, następny zawodnik to Kamil Glik. I tutaj pierwsza karta od razu jest, bazówka. Następnie czterdzieści osiem i pięćdziesiąt trzy. czterdzieści osiem, dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dwa, pięćdziesiąt trzy. Tylko trzy karty i do tego same bazówki, więc no jak na razie u Kamila Glika nie ma za dużo tych kart. Przechodzimy dalej. Mamy Macieja Rybusa, czyli tu jest pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. Pierwsza karta od razu tutaj ląduje. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, karta turbo, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa i sześćdziesiąt trzy. Czyli moi drodzy, jeżeli chodzi o Rybusa, to mamy siedem kart aż. Wszystkie bazówki są, brakują dwie karty ultra. Jak to wygląda na odwrocie? No już dość konkretnie. Kolejny zawodnik, Bartosz Bereszyński. Tutaj mamy numer sześćdziesiąt trzy, a u niego sześćdziesiąt pięć, więc pierwsze okienko zostaje wolne. sześćdziesiąt sześć. Tutaj mamy siedem, osiem, dziewięć i siedemdziesiąt, a więc też tylko trzy bazówki u Bartosza Bereszyńskiego, podobnie jak u Glika.
Mamy teraz Jana Bednarka i tutaj jest siedemdziesiąt jeden, dwa, siedemdziesiąt trzy Jan Bednarek. Pierwsze okienko wkładamy. siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt osiem, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest to karta ultra, ta druga osiemdziesiąt i osiemdziesiąt jeden, a więc cztery karty, też malutko. Nawet połowy jeszcze nie ma. Teraz Tomasz Kędziora, osiemdziesiąt dwa numer, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery. Nie ma żadnych specjalnych, czyli osiemdziesiąt pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt, a więc pięć kart bazowych jest u Tomka Kędziory. Tak to wygląda na odwrocie. I kolejny zawodnik, Arkadiusz Reca, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt siedem dopiero, czyli dziewięćdziesiąt trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć. A więc też tylko cztery karty bazowe. No, pomo-, przepraszam, obrońcy bardzo słabo wypadają, powiem Wam. Mało kart specjalnych, ogólnie mało kart. Zobaczymy, jak będzie z pomocnikami, bo teraz właśnie zaczynamy pomocników. Pierwszy to Jakub Błaszczykowski z numerem sto. Stówka dla Kuby. Później mamy dopiero kartę sto pięć, a więc tutaj ultra. A, to będzie teraz na odwrocie. sto pięć, sto sześć i sto osiem. A więc Kuba ma też tylko cztery karty, w tym jedną specjalną. Przechodzimy do Kamila Grosickiego. sto dziewięć, sto dziesięć, sto jedenaście nie ma, sto dwanaście, ultra, turbo nie ma. Tutaj jest druga karta ultra.
No i to jest sto czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, czyli ostatnia karta bazowa. W sumie pięć kart w albumie Grosickiego. Następnie przechodzimy do Grzesia Krychowiaka. Tu było sto siedemnaście, a tu mamy sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia trzy. No jestem, moi drodzy, ciekawy, jaki zawodnik będzie pierwszy kompletnie zebrany. sto dwadzieścia cztery. Obstawiajcie, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem będzie pierwszy kompletnie zebrany, jaki zawodnik w albumie. sto dwadzieścia pięć, cztery, nie ma dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć jest. Ok, teraz mamy Piotra Zielińskiego. sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia osiem, tutaj brakuje sto dwadzieścia dziewięć, mamy sto trzydzieści, sto trzydzieści jeden i sto trzydzieści dwa, a więc wszystkie trzy karty specjalne już są. Dwie ultra i jedna turbo. sto trzydzieści trzy, sto trzydzieści cztery. No patrzcie, ja nie mogę, prawie cały kompletny zawodnik. Jedna, jedyna karta brakuje, bazowa, tutaj na samej górze, a więc bardzo blisko Zielu jest zwycięstwa, jeżeli chodzi o szybkość złożenia całego zawodnika. Tylko jedna bazówka, a wiadomo, bazówki dość często wpadają, więc no może być tak, że właśnie to Zieliński będzie jako pierwszy w komplecie zebrany. Przechodzimy dalej. Mateusz Klich sto trzydzieści sześć, a więc od razu karta do pierwszego okienka. sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści, a więc dwie specjalne są. Tu mamy sto czterdzieści trzy, czyli jeden, dwa, trzy i sto czterdzieści cztery, więc też już jest dość dużo kart w albumie, w sumie sześć. Nie ma źle. Jaki tu jest numer? sto czterdzieści cztery. Więc przechodzimy do Sebastiana Szymańskiego. sto czterdzieści sześć, sto czterdzieści siedem, sto czterdzieści dziewięć, środek, sto pięćdziesiąt dwa i sto pięćdziesiąt trzy. Też już jest dobrze. pięć kart. Milik. Jaki tutaj był ostatni numer? sto pięćdziesiąt trzy. A my tutaj mamy sto pięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt siedem, sto pięćdziesiąt osiem, sto pięćdziesiąt dziewięć, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden. Czyli też pięć kart już mamy, w tym dwie specjalne. Przechodzimy do Krzysia Piątka. sto sześćdziesiąt trzy, czyli pierwsze okienko już jest zajęte. sto sześćdziesiąt cztery, sto sześćdziesiąt pięć. Ładnie, trzy bazówki są. Teraz sto sześćdziesiąt sześć, sto sześćdziesiąt siedem. No pięknie, jak na razie wszystko jest. sto sześćdziesiąt osiem. Wszystkie trzy karty specjalne już są. Tu mamy sto sześćdziesiąt dziewięć. No nie no, jedna karta też brakuje, bazowa, żeby był komplet Krzysia Piątka. No bo niestety nie ma. sto siedemdziesiąt, dopiero sto siedemdziesiąt jeden. Czyli jedna, jedyna karta jeszcze brakuje tutaj też. A więc pio-, tutaj, przepraszam, Piątek i Zielu będą walczyć chyba o zwycięstwo. No i zostały nam panie, moi kochani. sto siedemdziesiąt jeden, mamy tutaj sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt osiem, czyli pięć, sześć, siedem, osiem, sto siedemdziesiąt dziewięć i sto osiemdziesiąt. Wszystkie, nie, nie wszystkie bazówki, tutaj jedna brakuje. Trzy specjalnych jeszcze nie było. A więc, moi drodzy, dziewięćdziesiąt sześć kart w sumie w albumie. Mamy już praktycznie dwóch zawodników zebranych, Krzysiu Piątek i yy, Zielu, Piotr Zieliński. Napiszcie w komentarzu, co myślicie odnośnie tego pierwszego uzupełniania albumu. Co myślicie na temat takiej ilości kart. No i obstawiajcie, który zawodnik będzie pierwszy skompletowany. Tak więc to wszystko dzisiaj na odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.